Okres międzywojenny w Koluszkach obfitował w wielką ilość spektakularnych wydarzeń kryminalnych. W naszym dopiero formującym się wówczas miasteczku ręce policji państwowej, jak i ręce dziennikarzy były obarczone wielką ilością pracy. Otóż wśród powszechnych kradzieży, rozbojów, a także napaści kolejowych wybrałem najciekawsze wydarzenia kryminalne z tamtych lat, które przedstawię w tym odcinku. Na odcinek serdecznie zapraszam. W 2015 roku na przejeździe w Żakowicach pociąg zmiażdżył dwa auta i śmierć poniosły dwie osoby, co wywarło wstrząsające wrażenie na mieszkańcach. Podobny wypadek miał miejsce w listopadzie 1928 roku. Pochodzący z Aleksandrowa Jan Wyjota otrzymał pracę w pobliżu Koluszek, wobec czego wziął całą rodzinę składającą się z żony i czterech dzieci na wóz i podążył w drogę. Zmęczeni podróżą wszyscy zasnęli, a koń wlókł się powoli, wreszcie docierając do przejazdu kolejowego pod Koluszkami i zatrzymał się na torze. W tym momencie od strony Łodzi nadjechał pociąg i formalnie zmiażdżył wóz wraz z śpiącymi na nim. Tak śmierć poniosła cała rodzina. W okresie międzywojennym Koluszki stanowiły bardzo ważny punkt na mapie kolejowych przewozów towarowych. Głównym surowcem, który był przewożony przez stację Koluszki, był węgiel, który stąd trafiał m.in. do Łodzi, a także do Warszawy. Dlaczego węgiel był tak cennym towarem, który można było ukraść? Otóż tona węgla w 1932 roku kosztowała około 30 zł. Zarobki robotnika wykwalifikowanego to 200 zł miesięcznie. Ze względu na tak dużą cenę węgla pociągi stanowiły doskonały łup dla złodziei. Dokonywano często napadów na pociągi węglowe i rozrzucano węgiel na pola, który później zbierano. Wobec czego kolej zaczęła wystawiać eskortę dla pociągów węglowych w postaci uzbrojonych kolejarzy lub policjantów. Byli oni zazwyczaj uzbrojeni w długie karabiny. Jak donosi ówczesna prasa, w 1934 roku dokonano napadu w liczbie kilkunastu osób na pociąg węglowy nr 474 na odcinku Rokiciny-Koluszki, gdzie kilkunastu rabusiów zakradło się na wagony, a straż kolejowa zaczęła do nich strzelać. Jeszcze większy napad miał miejsce w kwietniu 1932 roku, kiedy to na pociąg węglowy nr 172 pomiędzy stacjami Piotrków i Koluszki banda złożona z przeszło 400 osób napadła na pociąg węglowy. Dzięki energicznej akcji drużyny konduktorskiej część zrabowanego węgla załadowano z powrotem do wagonów, a władze policyjne wszczęły natychmiast pościg za rabusiami.
Zdarzały się również napady na kolejarzy. I taki przypadek miał miejsce w 1933 roku w styczniu, kiedy to grupa przestępców pod komandą niejakiego Pałygi dokonała napadu na Stanisława Suszkiego, zamieszkałego we wsi Kędziorki gminy Gałkówek. Otóż poza rabunkiem zadano ofierze kilka ciosów żelazną pałką, dosłownie rozłupując jego czaszkę. Funkcjonariusze kolejowi zostali zaalarmowani krzykami dochodzącymi od strony zabudowań stacyjnych. Kilku kolejarzy przybiegło na miejsce, skąd rozległ się krzyk. W kałuży krwi leżał martwy już kolejarz Suszki. Ratunek okazał się spóźniony. Gazeta Echo z 14 lutego 1930 roku donosiła: W dniu wczorajszym Koluszki wstrząśnięte zostały niebywałą zbrodnią, jakiej dopuściła się na swem nieletnim dziecku własna matka. Kilku kolejarzy zdążających z miasta przez pola do pracy natknęło się w szczerym polu na zwłoki dwuletniego chłopca. Po długich badaniach rozpoznano w dziecku syna niejakiej Łukasikowej, mieszkanki Koluszek, wdowy kobiety złej, którą dnia poprzedniego widziano na dworcu wyjeżdżającą w stronę Łodzi. Onegdaj wieczorem widziano ją, jak z tobołkiem w jednej ręce i chłopcem w drugiej szła ku stacji. Łukasikowa była złą matką, w ohydny sposób znęcała się nad swem nieletnim dzieckiem, bijąc kijem lub pogrzebaczem kuchennym. Dziecko posiniaczone i pokrwawione, stale płakało. Ponieważ syna swego Łukasikowa nawet nie karmiła należycie, było jasne, że chce się go pozbyć. Wczoraj wieczorem, idąc na dworzec, dziecko swe zostawiła w polu. Ślady stóp bosych na śniegu wskazywały, że dzieciak kręcił się po polu, szukając ludzi. Był w jednej koszuli. Na skostniałe zwłoki dziecięcia natknęli się robotnicy. Powiadomiona o wypadku policja wszczęła energiczne dochodzenie, które ustaliło, że zbrodnicza matka zbiegła w stronę Łodzi. I takie właśnie relacje z tragedii rodzinnych dość często znajdują się w gazetach międzywojennych. Ta zbrodnia akurat miała miejsce w Koluszkach, dlatego postanowiłem ją tutaj przytoczyć. Zdarzały się także zbrodnie na tle miłosnym. Otóż w 1934 roku prasa donosiła: W Koluszkach tuż przy dworcu kolejowym rozegrała się straszliwa tragedia rodzinna. Od 2 lat prowadziła w Koluszkach piwiarnię niejaka Władysława Pawłowska, żyjąca w separacji z mężem Mieczysławem. Pawłowski mieszkał w Łodzi. W piwiarni zatrudniała Pawłowska w charakterze kelnerki swą siostrę, 20-letnią Irenę Gałązkównę.
Mimo separacji mąż usiłował nakłonić żonę do zgody i dalszego współżycia. Pawłowska była jednak nieustępliwa i kategorycznie odmawiała. Mąż począł więc odgrażać żonie, że ją zamorduje. Onegdaj rano spełnił swą groźbę, albowiem zjawił się w piwiarni i zwrócił się do żony z ostrym zapytaniem, czy zgodzi się na powrót do jego domu. Kiedy otrzymał odpowiedź odmowną, chwycił z lady nóż i rzuciwszy się na żonę, rozpruł jej brzuch. Pawłowska padła na ziemię i w momencie skonała. Gałązkówna, widząc więc swoją siostrę w opresji, usiłowała Pawłowskiego obezwładnić. Padła jednak również ofiarą, gdyż i ją Pawłowski ciężko poranił. Gałązkównę przewieziono pociągiem do Łodzi i w stanie beznadziejnym umieszczono w szpitalu. Na miejsce zbrodni przybył z Łodzi prokurator Nikitienko, a z Brzezin komendant policji powiatowej, komisarz Fichna. Pawłowskiego osadzono w więzieniu. Piwiarnia ta znajdowała się przy ulicy Staszica, tuż obok murowanej kamienicy, która stoi do dnia dzisiejszego.
Czas odcinka pozwolił na przytoczenie tylko kilku najciekawszych wydarzeń kryminalnych z tamtych lat. Ale jeżeli by Państwo chcieli poznać więcej relacji prasowych z tamtych lat, to serdecznie zapraszam do zapoznania się z książkami Koluszki w dawnej prasie, tom pierwszy i drugi, wydanych przez Stowarzyszenie Historia Koluszek, a które zawierają mnóstwo ciekawych informacji. Serdecznie zapraszam do ich lektury, a ja tym akcentem z Państwem się już żegnam.